Hasta la vista, baby!
Stało.
Witam. Kapitan Piole dzisiaj zagościł.
To widać.
Najpierw powiedz, kapitanie, co to za sprzęcik przywiozłeś do testów?
Fujitsu Siemens. O, znany znaczek <laughs> z tych małych knypków komputerków.
Bardzo Tak. Pokażcie to, czego nie mają inne laptopy w nim.
<laughs> To, co nie mają inne laptopy, takie cienkie, to tak, przede wszystkim tu jest porcik na kartę.
Takie cienkie oczywiście. A to można wyjąć w czasie pracy?
Wyłazi. Teoretycznie tak.
Aha, teoretycznie.
Miejsce na kartę SIM.
I AR siedzi.
I Aero dwójeczka tutaj mamy.
Tak.
A obok jest <laughs> coś dziwnego. Tylko nie wiem, jak do tego się dobrać. Chyba od spodu delikatnie tak, o, tak ten paznokciem. O, się to wysuwa. I jeżeli mamy w domu internet na kabelku, proszę bardzo.
Poczekaj, muszę moment, złapię ostrość teraz, cholera. Patrz. No jest takie wyjście, które pozwala wpiąć kabel. Faktycznie.
RJ45 pięknie pasuje. Nie jest potrzebna, to myk i schowane.
No proszę. Można? Można.
Pełen zakres. Karta SD nie wspomnę. W razie czego stacja tutaj może być dokująca, podpięta.
Dokująca. Piękny sprzęcik.
Tutaj normalnie takie aż się skrzą, takie jakieś sośki.
A, aż się ekran. A pytanie, kapitanie, ile taka maszynka kosztowała?
Przesyłką 120 zł.
To jak za darmo.
Wstyd nie brać i nie ratować.
Nie brać. Dysk jaki mamy w środku?
Zmieniony, oryginalnie był 128, jest 256.
Tak.
128 poszła do Fujitsu stacjonarnego.
Do tego serwerka.
Do tego NASA, bo więcej nie potrzeba.
Tak.
A tutaj śmiga 6 giga,
Pamięci ma? Czyli 2 giga wbudowanej, tak?
2 giga wbudowane i jedna kostka wymienna w razie W. Czwóreczka, właściwości komputerka, proszę bardzo. Intel Core i piąteczka 4200
Nie łapie mi, ale uwierzę na słowo.
U, czyli undervolting, czyli troszeczkę mniej zasilana, do 2-3 GHz.
Można podciągnąć. Czy on się w automacie?
Sam sobie tam produkuje.
A wiesz co? Później sprawdzimy Far Cry'a. Przed instalacją Linuxa.
Oczywiście.
<laughs>
Oczywiście.
Dobra. Zostawiam teraz kapitana. Kapitanie, powiedz, co jeszcze będziesz robił.
Zassam oprogramowanie, no chyba się nazywające LG Bridge. I zaktualizujemy te dwa LG G5 SE do Androida 8.0.
Tak. Najnowszej wersji.
Najnowszej dostępnej dla nich, nie?
Dobra. To ja nie przeszkadzam. <clears throat> Idę zobaczyć, jak kambur zmiesza w garach. I jeszcze przedtem Małe co nieco.
Oczywiście. Polewaj.
Już. Dobra. Mieliśmy zagrać Far Cry'a, niestety padły nam dyski. I rozebraliśmy laptopa. Przypomnij, kapitanie, co to jest za laptop?
Fujitsu Siemens Lifebook, coś tam, coś tam.
Kupiony za śrubki na Allegro.
Stówka plus transport.
Proszę bardzo. Piękna sprawa. Wymienny dysk. Wymienna pamięć.
2 giga wbudowane. Tutaj jest kostka 4 giga razem 6. Można wsadzić ósemkę.
Tutaj jest czwórka, tak?
Tak, można wsadzić ósemkę, będzie 10. Można wsadzić 16, będzie 18.
Bateryjka podtrzymująca BIOS.
Jest karta Fifi Rifi.
Która to jest?
Tuż obok bateryjki.
Karta Wi-Fi Wi-Fi?
Karta Fifi Rifi Tutti.
A tutti, tutti, a.
A tutaj karta, która jest kartą GSM. I można tutaj wsadzić kartę SIM i będzie normalnie miał internet. I ta karta jeszcze dodatkowo ma pozycjonowanie no GPS.
Czyli jakby mnie chciała Abwehra namierzyć, to mnie...
Bierzesz laptopa i spierdalasz w las i cię znajdą.
Oto skurwysyny.
Także no, kolega tutaj ma za zadanie znaleźć odpowiednie oprogramowanie, aby ta, prawda, karta zaczęła działać.
O. Ciężko będzie, ale spróbuję. Nie obiecuję, ale spróbuję. Ale najpiękniejsze jest to, kapitanie, że dysk wymienny.
Wymienny dysk i wymienna pamięć.
Pamiętacie tego niemieckiego, tą niemiecką jogę, co była?
Ta, szajse.
Ta. Szajse! To było szajse. Wszystko lutowane.
Bateria, prawda, dwuogniwowa połączona razem. Najgorsza rzecz, pieprzniki, głośniczki takie, kurde, które letko, letko tylko pierdzą, ale są, no co zrobić.
To są głośniczki. Ale przyznaję, faktycznie cichutko grają.
Także.
Chociaż być może wyjście na słuchawki dałoby radę.
Głośniki, boombox jakiś,
A pokaż jeszcze, kapitanie, pokrywkę od tego tutaj.
prawda, o.
To jest pokrywka.
Wygląda jak zainfekowana przez jakąś bakterię, ale tak to po prostu chyba wygląda. Nie wiem, czy to jest magnes, czy to jest aluminium.
A jeszcze, reset, najważniejszy. Ma reset, to bydle ma reset, kuźwa.
W tym miejscu jest dziurka i ta dziurka przypada na tego, o, pipczyka.
No tak. Pipczyka.
Resecik.
Wow.
A obok jest procesorek. Być może trzeba by go przesmarować. Na razie nie grzeje się zbytnio.
Inaczej, do jakiegoś specjalisty, żeby go od tego, wiesz, reballing mu zrobił, tak?
To już...
Bo to jest lutowany.
O, to jest lutowane, to jest ciężkie.
Przecież kurwa nie mogli dać normalnej podstawki, jak Pan Bóg przykazał.
I te wszystkie elementy są, jak widać, niewidoczne.
Tak. Ładnie zrobiony, ładnie utrzymany.
Nie wiem, co to jest to. Być może to jest ten moduł TPM, tak zwany, ten do szyfrowania. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Wygląda taki tak obco dość.
Ciekawe, ciekawe.
Tutaj karta aero wystaje delikatnie. Tutaj karta sieciowa. W sensie ten taki interfejsik, co kolega poprzednio pokazywał.
Ja. A, to jest to wychodzące, tak?
To wychodzące, tak. HDMI, USB 3.0 i po drugiej stronie audio dla głośniki albo słuchawki, USB 3.0 i power.
Idź. No złap, że kurde, łajzo ostrość na tym. Nie chcę łapać. Dobra.
Sprzęcik jest naprawdę na wysokim podium.
Ładnie gra. Linux się instaluje błyskawicznie. Instalowaliśmy, kapitanie, Pop OS-a, prawda?
Pop OS, tak. Kolega będzie testował i sprawdzał, jak to bangla.
Zgadza się. To co? Zakręcamy, dziękujemy, pozdrawiamy. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Hejka.
Cześć.